W piątek, 18 października w Bibliotece Miejskiej w Świnoujściu swoją najnowszą książkę zaprezentowała Anna Partyka-Judge. Chociaż większość jej książek to literatura dla dorosłych, tak od roku pisarka zaczęła tworzyć dla dzieci. W swoim rodzinnym mieście zaprezentowała drugą część przygód Emanuela Skórki.
A dziś spotykamy się w bibliotece, aby świętować premierę drugiej części Emanuela Skórki. Druga część zatytułowana jest Emanuel Skórka i Gratis. Kto jest tym gratisem dla Emanuela? To oczywiście trzeba przeczytać książeczkę, żeby się przekonać. Pomysły na kolejne książeczki dla dzieci są, tworzą się. Cóż mogę więcej powiedzieć? Książeczka już cieszy się ogromną popularnością. Dzieciaki ją kochają, ale kochają także starsze osoby. Młodzież i trochę ta starsza młodzież, ponieważ książeczka jest dwujęzyczna, polsko-angielska. Ja napiszę i ja muszę ten tekst podesłać do kogoś, kto mi powie, ok, to jest w porządku, albo musisz coś tutaj poprawić, ponieważ język jest nieodpowiedni dla konkretnej grupy wiekowej. Albo wręcz odwrotnie. Są zadowoleni, świetny temat wybrałaś. I tak to się dzieje z tekstami. Przede wszystkim jest to grupa wiekowa 6-11 lat. Dlaczego tak? Dlaczego od 6 roku życia? Ponieważ zwykle w tym okresie czasu dzieci zaczynają się uczyć języka angielskiego. Oczywiście młodsze dzieci również się uczą, ale tekst w tej książeczce, tekst angielski jest na troszeczkę wyższym poziomie, stąd też ten pułap 11 lat. Ale tak jak mówię, to jest bardzo płynne, ponieważ zależy od umiejętności.
Poprzednia część przygód Emanuela Skórki ukazała się przed rokiem. Na 2025 rok z kolei Anna Partyka-Judge planuje wydanie aż 3 książek.
Myślę, że już niebawem przekażę Państwu nowiny, kiedy te kolejne książki się ukażą w przyszłym roku. Postanowiłam sobie taką rzecz. Mój rok 2025 będzie najlepszym rokiem. I będą to być może Emanuel, ale nie twierdzę, że to tylko Emanuel. Po prostu moje książki beletrystyczne, które przeznaczyłam dla osób dorosłych, one od jakiegoś czasu czekają już na wydanie. I już za rogiem pojawiło się wydawnictwo, które Wyda te książki. Miejmy nadzieję, tak, bo są prowadzone już rozmowy, są pertraktacje, więc ten rok 2025 faktycznie będzie moim najlepszym rokiem.
Spotkanie z Anną Partyką-Judge poprowadziła Halina Siewko.
Bardzo, bardzo dziękuję Państwu wszystkim, którzy zechcieliście tutaj się pojawić, być z nami tego dnia, bo rzeczywiście czym jest premiera? Premiera to jest coś takiego ważnego, takie super wydarzenie jak urodziny. A urodziny świętujemy w sposób szczególny. Życzymy sobie oczywiście wszystkiego najlepszego, śpiewamy sobie 100 lat albo happy birthday i smakujemy torta, może zdmuchujemy jakieś świeczki na tym torcie.
Przekuwamy balonik.
Przekuwamy baloniki, oczywiście, że tak, po prostu robimy dużo hałasu, dużo się śmiejemy, aby świętować. I dzisiaj mam nadzieję z Wami w ten sposób poświętować właśnie, bo jak zauważyliście na stoliku z tym dorobkiem literackim, widzicie nowe dziecko. Czyli dzisiaj świętujemy urodziny nowego dziecka literackiego. Jest to dziecko przeznaczone dla dzieci, <laughs> ale niekoniecznie, bo przecież i historia zawarta w tej książeczce może być czytana oczywiście przez dzieci, ale i przez dorosłych też, abyśmy sobie przypominali o tym, o czym często zapominamy, o tych najprostszych sprawach, o miłości, o dobroci, o uśmiechu. Zapominamy o tym, a trzeba sobie o tym przypominać. O czym jeszcze jest ta książeczka? O tym dodatkowym gratisie. Cóż takiego możemy dostać w gratisie? Idziemy do sklepu, kup 2, a otrzymasz 3, tak? Kup jedno, a coś tam otrzymasz w gratisie. Czym jest gratis dla głównego bohatera, dla Emanuela Skórki? Niebawem się przekonacie, czytając tę książkę, oglądając tę książkę.
Chciałabym się dowiedzieć i sądzę, że niektórzy z Państwa również, ponieważ często byłam pytana, dlaczego właśnie taki bohater, dlaczego Emanuel Skórka, niezwykłe imię w połączeniu z dość
Pospolitym.
pospolitym nazwiskiem. Skąd takie połączenie, dlaczego Ci to przyszło do pięknej głowy i po prostu, żebyś to przybliżyła nam.
Oczywiście, z miłą chęcią. Emanuel jest imieniem dla mnie określającym anioła, coś pięknego, coś delikatnego.
Jest imieniem pełnym, jest imieniem natchnionym. Można powiedzieć później, kiedy już się okazało, że gdzieś tam sięgnęłam do tej etymologii, okazało się, że to jest pomoc od Boga. Tak można byłoby określić to imię. Ale dlaczego Skórka? Czyli Emanuel to coś miękkiego, pięknego, niespotykanego, wręcz anielskiego. I teraz do tego miękkiego, cudownego imienia, które aż się błyszczy dobrocią, ja potrzebowałam czegoś krótkiego i czegoś, co zrównoważy tę miękkość Emanuela. I przyszła mi do głowy Przyszedł mi do głowy Skórka.
Skórka.
Krótko, konkretnie, po polsku to nasze R tak bardzo fajnie dźwięczy. Emanuel Skórka. I to mi zabrzmiało w uchu. A wiecie, że jestem z wykształcenia muzykiem, więc to jest dla mnie ważne, żeby ta równowaga, taki rezonans,
A może dysonans?
Albo i dysonans, <laughs> tak, różnie. Ale to miało zagrać ze sobą i zagrało. Stąd Emanuel Skórka.
Ilustracje do książek dla dzieci Anny Partyki-Judge stworzyła jej córka Marta Kołodziejska, doktor grafiki na Akademii Sztuki w Szczecinie.